Dowcip jest modny, to wchodzi w głowy. Najlepiej, żeby go rozumieli, inaczej nie będą chcieli. Aż mi się nie chce śmiać, czy mam płakać, czy mam się bać. Mówisz jakiś żart, czujesz się więcej wart, ale jeśli ich nie bawisz, długo ułask nie zabawisz. <laughs> Jeśli żart jest na czasie, będziesz szczęśliwy na wypasie. Ale jeśli będziesz natarczywy, albo będą niezrozumiałe dziwy, mogą opluć lub znieważyć, o szczęściu możesz se pomarzyć. Nawet mogą być wyzwiska, ktoś tu bardzo się popisał. Dowcip jest modny, to wchodzi w głowy. Najlepiej, żeby go rozumieli, inaczej nie będą chcieli. Aż mi się nie chce śmiać, czy mam płakać, czy mam się bać. Czujesz, mówisz jakiś żart, czujesz się więcej wart, ale jeśli ich nie bawisz, długo ułask nie zabawisz. Teraz będzie wyroczni żartów król. Zawsze na czasie on jest cool. Rano, wieczór, we dnie, w nocy. Manipuluje tym na pełnej mocy. Stara się uzależnić dowcipem. Udało mu się, on jest tu VIP-em, ale nadal są ludzie nieuwiedzeni. Postawi na głupi film o grudce ziemi. Dowcip jest modny, to wchodzi w głowy. Najlepiej, żeby go rozumieli, inaczej nie będą chcieli. Aż mi się nie chce śmiać, czy mam płakać, czy mam się bać. Mówisz jaki żart, czujesz się więcej wart, ale jeśli ich nie bawisz, długo ułask nie zabawisz. Uzależniają też wielkie piękności, od zawsze w wielkiej ogólności, ale szczerze nie mają złych zamiarów, to nie przybiera takich rozmiarów, jak wyroki króla żartów z naszej klasy lub samoluba wyróżniającego się z naszej masy.
Nie lubię ich za to, nie nienawidzę. Pisząc te piosenki, trochę się wstydzę, ale nie boję się tych egoistycznych osób. Jak ja znajdę na nich sposób, to się wreszcie opamiętają, tak jak wy waszą zgrają, że wy to tolerujecie. Te zwyczaje są jak śmiecie, należy naprawić klasę, tę zagubioną masę. Mówisz jakiś żart, czujesz się więcej wart, ale jeśli ich nie bawisz, długo łask nie zabawisz. Mówisz jakiś żart, czujesz się więcej wart, ale jeśli ich nie bawisz, długo ułask nie zabawisz.